Siemaneczko, a to shorts z Robloxa. Zagramy sobie w grę. Wybiorę i dołączę. Dobra. Rozdam osobom, bo mam mnóstwo kasy, tak jak widzicie. Nie wiem, czy widzicie, no ale no. Mam tutaj mnóstwo rzeczy. Znaczy nie mnóstwo, ale tutaj jest w miarę dużo. No, tutaj rozdaję czasem osobom. Dobra. Dobra. Damy jednej osobie, jeszcze jednej osobie. Zrobimy, damy. Siema. Nie wiem, kto to jest. Dobra. Nie potrzebowałam tych rzeczy, ale no dobra. Więc no, a jak ktoś też chce dostać jakąś rzecz, jaką się chce, to podawajcie nazwy osób, to wam dam. Od razu mówię, nie mam Robuxów, bo niektórzy dodają, a potem robią tak, że po prostu okradają ich i no, dam wam, a potem po prostu was wykasuję. Jak będzie się fajnie grało, to was nie wykasuję, ale jak po prostu nami nie będziemy długo grali, to wykasuję. To papa i pokażę wam też, jak się nazywa ta gra. Ta gra tak wygląda. To pa!